Dzień dobry, dzień dobry, to ja, Siepleniąci malutki Adrianek. Zobaczcie, siadysta wczoraj wyrwał tam coś tego polposielka. Aha, chciałem wam powiedzieć, strasznie boli. Opowiem wam smutną historyjkę. Dzisiaj siadysta mówi, że je, jedzie w tę Wielkopolskę, a siaplał mnie w góry, nie? Znaczy sam się siaplałem. O, i piosenka o nim. Ho, ho, ho. Coś tam gadał o siankach. Ten siatysta, nie? To ja ziem sianki wziął. Zobaczcie. Siaplał mnie w kuli, gdzie tam takie tusie masiny są w kulach. No i jak to poszło? Pamiętacie, jak coś tam opowiadał, co mnie się spotka i ta piosenka Kalampy, co leci teraz? No to słuchajcie. Fejte może na kulę i opowiem, jak było. No to ten siatysta w siatce wpadł mopilka, załatował nasięcia i leci ta na te niby wielkie Polskie, nie? No to dobla, mówię, to dobla. Wziąłem sianeczki i na krzywy lyj, taki to jak tylko ja potrafię, i kilku ściulów, ciulów, bo ściuly to ciuly, czyli ciule. Coś jeszcze ten, no, mówił, że żebym tam z górki, to tam zjechał do tej, tej kałuży. Ponoć jest płytka, ale mówi, że się naumiem pływać. No i co ja wam powiem? No i ten, zapiąłem te sianki do Batmobilka za hak holowniczy i pędziel lecimy, nie? Gdzieś się kapnął na tej jednej takiej dlozie, gdzie sianki iskrzą, nie? No to się ten pomyślał, że jak to konwój, to już nie musi jechać dziewięćdziesiąt, to jechał prawie sto osiemdziesiąt, nie? Patrzcie, jakie góry mamy. No i co się tam nalobiło? Jak sianki zaczęły iskrzyć, dał ten siatysta po hamulcach, nie? Jakżem przypierdzielił! Pomyślelibyście wszyscy, że w błotnik, nie? Czyli to z tyłu takie, co kiedyś były metalowe, teraz są plastikowe albo cialne, a w nowych autkach w kolorze autek, czyli w błotniki po plastusiowemu. No i zblowjobowałem hak holowniczy. I teraz jestem koślakiem. I strasznie boli. Ale powiem wam jedno. Trzeba szukać plusów w ciężkim życiu.
To poza tym, że pluje krwią i wysypały się wszystkie klawisze, już nie musimy dziąbków na dobranoc ani lano. No i chciałem wam powiedzieć, że ten wielki sadysta to dziś się nie nazywa Predator, tylko Plolok, bo mówił, że będę dziąślakiem. No i skąd miałem wiedzieć, że to będzie dziąślak saneczkarz, a gdzie my jesteśmy? W Wielkopolsce. Papatki siści, bo tu już powiedział, że jak mnie zrzucić gulki na siankach, to już mnie nie będzie wyławiał, papa. Żegnam się z wami.
No i widzicie, mówiłem, że go dojadę, ale to jeszcze nie to, dopiero się zaczniemy bawić. Patrzcie, jakie ładne mamy góry. Sanki mamy.